Mówiąc o cząsteczkach, o energii, posługujemy się również pojęciem energii wewnętrznej. Czym jest energia wewnętrzna? Wiemy już, że wszystkie cząstki posiadają energię kinetyczną. Jest to energia cząstek związana z ruchem. Jeśli ten rysunek obrazowuje nam jakąś strukturę materiału, to widać na nim, że oprócz ruchu cząstek istnieją też oddziaływania między cząstkami. Przyciąganie, odpychanie, siły sprężystości. Ogólnie będziemy mówili o energii potencjalnej cząstek związana z oddziaływaniem między cząstkami. Czyli mamy energię kinetyczną cząstek związana z, z ruchem, z temperaturą i jeszcze energia potencjalna oddziaływań. W związku z tym energia wewnętrzna, którą będziemy oznaczać dużą literkę E z indeksem W, to będzie sumą wszystkich energii kinetycznych cząstek oraz suma wszystkich energii potencjalnych cząstek. Gdzie znaczek takie O, gdzie znaczek O takie O, w matematyce znaczy suma. Czyli opisując ten nasz wzorek, możemy powiedzieć, że energia wewnętrzna to suma energii kinetycznej wszystkich cząsteczek ciała i energii potencjalnej wszystkich cząstek, z jakich ciało jest zbudowane. O. Temperatura i energia wewnętrzna mogą się mylić. Są to takie pojęcia, które czasami sprawiają problem w zrozumieniu sytuacji. Dlatego spróbujmy sobie porównać temperaturę i energię wewnętrzną, żeby te dwa pojęcia nam się nie myliły i dobrze je osadzić w fizyce. Tu sobie tą rubryczkę będziemy mówić o temperaturze, a tu będziemy mówić o energii wewnętrznej.
Z czym jest związana temperatura? Oczywiście z energią kinetyczną cząstek. Nawet można mówić o średniej energii kinetycznej cząstek, ale ta średnia energia kinetyczna wynika z energii kinetycznej każdej cząstki, pojedynczej nawet. Natomiast jeśli chodzi o energię wewnętrzną, to energia wewnętrzna jest sumą wszystkich energii kinetycznych cząstek i ich energii potencjalnej. Jest to suma. Czyli trzeba wszystkie cząstki sumować, jakie mają energię, dodać do siebie i wtedy mamy energię wewnętrzną. Jak to zrozumieć na jakimś konkretnym przykładzie? Wyobraźmy sobie przykład. Na przykład pierwszy. O, takie śmieszne użyję sformułowanie. Mamy sto mililitrów wody o temperaturze dwudziestu stopni Celsjusza. I dodano drugie tyle wody o temperaturze dwudziestu stopni Celsjusza. Czyli w sumie mamy dwieście mililitrów wody o temperaturze nadal dwudziestu stopni Celsjusza. Czy temperatura wody się nie zmieniła? Nie, stała. A skoro temperatura jest stała, to i energia kinetyczna cząstek, średnia energia kinetyczna cząstek też jest stała. A co się stało z energią wewnętrzną? Energia wewnętrzna pierwszego układu, czyli o, kiedy mieliśmy sto mililitrów, to jest jedna. Potem mieliśmy, dolaliśmy drugie sto mililitrów, które też ma swoją energię wewnętrzną. Czyli po dolaniu jednej energii wewnętrznej do drugiej mamy dwa razy większą energię wewnętrzną niż przed, bo energia wewnętrzna sumowała energię wszystkich cząstek wchodzących w skład danego ciała.
Na przykład drugi. Mamy sytuację topnienia lodu. Topnienie lodu odbywa się w zero stopniach Celsjusza. Czyli temperatura, temperatura lodu wynosi zero stopni Celsjusza. W momencie jak topimy cały lód i już zostanie sama woda, to temperatura wody też jest zero stopni Celsjusza. Czyli temperatura nie wzrosła, nie zmalała, energia kinetyczna cząstek jest stała. Ale zmienił się stan skupienia i energia wewnętrzna wody, lodu musiała być mniejsza od energii wewnętrznej wody w temperaturze oczywiście zera stopni. zera stopni Celsjusza. O, tu zero zgubiłem. O, zera stopni Celsjusza, bo dostarczyliśmy ciepło. Bo dostarczyliśmy ciepło, które nazywamy ciepłem topnienia. Nie zmieniła się temperatura, ale zmienił się stan skupienia, czyli wzrosła energia wewnętrzna tych, załóżmy, stu gramów lodu, ale temperatura się nie zmieniła, więc energia kinetyczna cząstek też nie. I to jest zasadnicza różnica między temperaturą a energią wewnętrzną.